Szanowni Państwo, drodzy nauczyciele i wychowawcy, drodzy uczniowie. W historii naszej szkoły było wiele uroczystości i podniosłych chwil, które zapisały się w pamięci nie tylko uczniów, ale i, nau- i nauczycieli oraz rodziców. Jedna z nich to przyjęcie imienia Bogdana Chełmickiego. To zobowiązuje do ciągłego poznawania jego życia i spuścizny. Dzisiejszy apel poświęcamy pamięci tego niezwykłego człowieka, naszego patrona, Bogdana Chełmickiego.
Zaprawdę godnym i sprawiedliwym, słusznym i zbawiennym jest śmiać się głośno. Deszcz ustaje, sady kwitną i tego trzymać się trzeba.
Zaprawdę godnym i sprawiedliwym, słusznym i zbawiennym jest iść i padać, spadłych powstawać. Przeszła wojna, wstaje trawa i tego trzymać się trzeba.
Zaprawdę godnym i sprawiedliwym, słusznym i zbawiennym jest śledzić gwiazdy, grać na skrzypcach. Astronomia i muzyka. I tego trzymać się trzeba.
Zaprawdę godnym i sprawiedliwym, słusznym i zbawiennym jest być uważnym, pełnym pasji, dobra wasza, gwiżdżą ptaki, i tego trzymać się trzeba.
Zaprawdę godnym i sprawiedliwym, słusznym i zbawiennym jest, żeby człowiek w onym życiu sprawiedliwym był i godnym, żeby człowiek był człowiekiem i tego trzymać się trzeba.
Los cię rzuci gdzieś w daleki świat. Gdy zgubisz szczęście swe i poznasz życia smak, zatęsknisz do rodzinnych stron i wrócisz tu, wrócisz, gdzie twój dom.
Powrócisz tu, gdzie nadwiślański brzeg, powrócisz tu, za siedmiu gór i rzek, powrócisz tu, gdzie płonie słońcem wrzos i głóg, gdzie cienie brzus, jak mazowieckich dróg. Powrócisz tu, gdzie wierzby pośród pól, powrócisz tu, gdzie klucze białych chmur, powrócisz tu, by szukać swoich dróg i gwiazd, by słuchać znów, jak wiosną śpiewa las. Powrócisz tu.
Pod niebem wielkich miast swój zgubisz ślad. Osiągniesz to, co chcesz, za rok, za parę lat. Lecz gdy zdobędziesz wszystko już z dalekich stron, kiedyś wrócisz tu.
Powrócisz tu, gdzie nadwiślański brzeg, powrócisz tu, za siedmiu gór i rzek, powrócisz tu, gdzie płonie słońcem wrzos i głóg, gdzie cienie brzus, jak mazowieckich dróg. Powrócisz tu, gdzie wierzby pośród pól, powrócisz tu, gdzie klucze białych chmur, powrócisz tu, by szukać swoich dróg i gwiazd, by słuchać znów, jak wiosną śpiewa las.
Powrócisz tu.
Bogdan Chełmicki urodził się w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku w Warszawie na ulicy Czackiego. Trzy lata później rodzina przeniosła się do majątku w Kowalkach. Bogdan był wychowywany w warunkach dworu i zwyczajów ziemiańskich. Domowe nauczycielki dawały gwarancję dobrych początków wykształcenia. Po ukończeniu polskiego gimnazjum w Warszawie wrócił do Kowalk, by pomóc owdowiałej matce w prowadzeniu gospodarstwa. W wieku siedemnastu lat wyjechał do Wiednia, by podjąć studia rolnicze. Gdy wybuchła pierwsza wojna światowa, powrócił do majątku zagrożonego rekwizycjami wojennymi.
Po otrzymaniu dyplomu ukończenia Wyższej Szkoły Rolniczej w Warszawie Bogdan Chełmicki w listopadzie tysiąc dziewięćset osiemnastego roku wraz z kolegami z sąsiednich majątków zaciąga się do pierwszego pułku szwoleżerów i wyrusza na front ukraiński, by walczyć z bolszewikami. Bierze udział w walkach na Wołyniu, Podolu i Litwie, gdzie zapada na ciężką grypę, hiszpankę, a następnie na tyfus. Po długim pobycie w szpitalu zimą powraca do Kowalk. Po okresie rekonwalescencji wiosną wraca do wojska i wstępuje do dwieście pierwszego Pułku formującego się w Płocku. W sierpniu bierze udział w Bitwie Warszawskiej, a następnie zostaje skierowany do walk z Armią Konną Budionnego.
Nikt im iść nie kazał. Poszli, bo tak chcieli, bo takie dziedzictwo wziął po dziadach wnuk. Nikt nie pytał o nic, a wszyscy wiedzieli, za co idą walczyć, komu płacić dług. Tylko w ciemne nocki, kiedy po ugorze szedł spod czarnych borów głuchy armat huk, ktoś się cicho modlił w murowanym dworze, ktoś w bielonej izbie głową bił o próg.
My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. Legiony to żołnierska nuta, legiony to straceńców los, Legiony to żołnierska buta, legiony to ofiarny stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos.
Po powrocie do majątku zaczął unowocześniać i rozwijać gospodarstwo, które znajdowało się w fatalnym stanie. Ciężka praca, redukcja wydatków i dobra koniunktura sprawiły, że Kowalki w drugiej połowie lat dwudziestych stały się jednym z bogatszych w powiecie rypińskim.
Jest w każdym naszym słowie, a słowa są najprostsze. Chleb, mama, dom gościnny i Wisła, i Mazowsze. Jest w czerwieni maków i w białych kwiatach wiśni, w piosenkach wszystkich ptaków i w każdej naszej myśli, w mazurku chopinowskim i w czarnym węglu Śląska. I tu, gdzie serce mówi, że to jest właśnie Polska.
Bogdana Chełmickiego zaczęto doceniać w środowisku i bardzo szybko ten młody człowiek zaangażował się w działalność społeczną. Zostając członkiem zarządu Związku Ziemian, zajmował się sprawami robotniczymi oraz organizował spotkania i prelekcje z zakresu rolnictwa i sadownictwa. Aktywnie działał na polu samorządowym. Sprawował funkcję radnego gminnego, a następnie był radnym powiatowym. Wraz z innymi działaczami przyczynił się do rozwoju Rypina. Największym osiągnięciem grupy ziemian skupionych wokół Bogdana Chełmickiego była budowa mleczarni spółdzielczej R O T R. Nasz patron został członkiem Rady Nadzorczej.
Cóż po nas kiedyś zostanie, gdy nas tutaj nie będzie? Chyba to wielkie kochanie, co idzie za nami wszędzie.
Choć zamknie cię kiedyś mogiła, choć brzoza tylko zapłacze, miłości wielka jest siła, co przetrwa życie tułacze.
Miłość to przecież topole, łany i zboża szumiące, stare przydrożne topole, konwalie w lasach pachnące.
To nasze wioski i miasta i ufne oczy dziecięce. Z nich przyszłość Polski wyrasta. Te kochać trzeba najwięcej.
Miłość to praca codzienna dla dobra naszej ojczyzny, by rosła wielka, szczęśliwa, bogata i sprawiedliwa.
Pozycja Bogdana Chełmickiego w powiecie rypińskim stale wzrastała. Więc gdy z wizytą w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku do miasta przybył prezydent R P Ignacy Mościcki, to właśnie nasz patron miał zaszczyt go powitać na uroczystej kolacji.
Szeroka działalność społeczna, ogromne zaufanie wśród chłopów i ziemian dały efekt w czasie wyborów do Sejmu w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku. Bogdan Chełmicki pracował w komisjach administracyjno-samorządowej i skarbowej. Zaangażowany był w działalność izb rolniczych. Latem tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w majątkach Chełmickich w Kowalkach gościł generał Anders.
Wskrzeszać historię nie jest łatwo, bo człowiek gubi się na jej drogach. Czasem
Z ksiąg starych błyśnie garść faktów. Czasem legenda przetrwa o nas. Lecz chociaż spada wieków kurtyna i czyjeś życie blednie i gaśnie, z dobrego serca przetrwa kruszyna i będzie ludzką przyszłość rozjaśniać. Prawda z legendą tworzą historię. Trudno odróżnić jedną od drugiej, ale w pamięci pozostał człowiek, który nie myślał tylko o sobie i tym na ludzką pamięć zasłużył.
Okres sukcesów Bogdana Chełmickiego przerwał wybuch drugiej wojny światowej. Rodzina postanowiła wyjechać do Warszawy, stamtąd dalej na wschód. Po długiej tułaczce w połowie listopada Chełmickim udaje się powrócić do stolicy. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku Bogdan Chełmicki został działaczem Armii Krajowej, ukrywał w domu w Białej Wielkiej uciekinierów z Oświęcimia. Działalność patriotyczna naszego patrona nasiliła się w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku w okresie Powstania Warszawskiego.
Piękne są róże w ogrodzie w Kowalkach i wypieszczone uliczek rabaty. A kiedy chodzisz pośród nich, to myślisz, że tu powinny rosnąć zawsze kwiaty. Lecz od zachodu idą groźne chmury i pokrzyżują nam historii drogi. A więc się boję, że kiedyś w Kowalkach zamiast róż pięknych będą kwitły głogi. W jakąś noc ciemną, straszną i ponurą niebo się łuną ognia zarumieni. Tak, jak bywało już w dobrzyńskiej ziemi. O czytelniku, kiedyś ci przypomną wyblakłe znaki na pożółkłych kartkach, że było pełno radości i słońca, i róż kwitnących w ogrodzie w Kowalkach.
Gdy zapłonął nagle świat bezdrożami szli przez śpiący las.
Równym rytmem młodych serc niespokojne dni odmierzał czas.
Gdzieś pozostał ognisk dym, dróg przebytych kurz, cień siwej mgły. Tylko w polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi.
Jak myśl sprzed lat, jak wspomnień ślad wraca dziś pamięć o tych, których nie ma.
Żegnał ich wieczorny mrok, gdy ruszali w bój, gdy cichła pieśń.
Szli walczyć o twój dom wśród zielonych pól, o nowy dzień. Jak myśl sprzed lat, jak wspomnień ślad wraca dziś pamięć o tych, których nie ma.
Zbliżający się w styczniu czterdziestego piątego roku front miał przynieść radość z wyzwolenia, jednak bardzo szybko przyniósł ogromne rozczarowanie. Wojska sowieckie dokonują rabunków i zniszczeń, a Bogdan Chełmicki wraz z innymi ziemianami i zarządcami majątków zostaje aresztowany przez Urząd Bezpieczeństwa. Przebywa tam do czerwca. W tym czasie umiera jego ukochana żona Irena. Władze Nowej Polski przeprowadzają wywłaszczenie majątków ziemskich. Nasz patron nie może zbliżyć się nawet do granic swojej posiadłości.
Bez tej miłości można żyć, mieć serce puste, jak orzeszek, malutki los naparstkiem pić, z dala od zgryzot i pocieszeń, na własną miarę znać nadzieję, w mroku kryjówkę sobie uwić, o blasku próchna mówić dnieje, o blasku słońca nic nie mówić.
Jakiej miłości brakło im, że są jak okno wypalone, rozbite szkło, rozwiany dym, jak drzewo znagła powalone, które za płytko wrosło w ziemię, któremu wyrwał wiatr korzenie. I jeszcze żyje cząstkę czasu, ale już traci swe zielenie i już nie szumi w chórze lasu.
Ziemio ojczysta, ziemio jasna, nie będę powalonym drzewem. Codziennie mocniej w ciebie wrastam, radością, smutkiem, dumą, gniewem. Nie będę jak zerwana nić, odrzucam pusto brzmiące słowa. Można nie kochać cię i żyć, ale nie można owocować.
Po wojnie Bogdan Chełmicki był dyrektorem Rolniczego Zakładu Doświadczalnego S G G W. Współpracował z profesorami uczelni w dziedzinie owczarstwa i badań nad ziemniakiem. Odznaczony został Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski. Po przejściu na emeryturę zamieszkał z córką Krystyną w Warszawie, włączył się w działalność opozycyjną, współpracując z Ruchem Obrony Praw Człowieka i Obywatela. Publikował artykuły w prasie konspiracyjnej. Wielkie nadzieje rozbudziło w nim powstanie Solidarności. Ogłoszenie stanu wojennego przyczyniło się do jego przedwczesnej śmierci. Zmarł w Warszawie drugiego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Został pochowany w grobie rodzinnym na Powązkach.
Nadzieja bywa, jeżeli ktoś wierzy, że ziemia nie jest snem, lecz żywym ciałem i że wzrok, dotyk, ani słuch nie kłamie, a wszystkie rzeczy, które tutaj znałem, są niby ogród, kiedy stoisz w bramie.
Wejść tam nie można, ale jest na pewno. Gdybyśmy lepiej i mądrzej patrzyli, jeszcze kwiat nowy i gwiazdę niejedną w ogrodzie świata byśmy zobaczyli.
Niektórzy mówią, że nas oko łudzi i że nic nie ma, tylko się wydaje. Ale ci właśnie nie mają nadziei. Myślą, że kiedy człowiek się odwróci, cały świat zaraz za nim być przestaje. Jakby porwały go ręce złodziei.
Na moich ramionach niosę twój świat. Trzymam cię za rękę, przez noc prowadzę do dnia. Zanim z rąk wyfruniesz jak niebieski ptak, usiądź tu wygodnie, mam kilka rad. Biegnij przed siebie, uciekaj, zanim złapie cię czas. Pewnie przed siebie idź, nim zmęczenie da o sobie znać. Świat dla nikogo się nie zatrzyma, zdradzi cię nieraz. Biegnij przed siebie, kierunek trzymaj z wiatrem lub pod wiatr. Czasu nie oszukasz, dzień wstaje za dniem. Kiedyś i tobie przyjdzie wybrać być czy mieć. Zanim zechcesz odkryć po swojemu ten świat, usiądź i posłuchaj, mam kilka rad. Biegnij przed siebie, uciekaj, zanim złapie cię czas. Pewnie przed siebie idź, nim zmęczenie da o sobie znać. Świat dla nikogo się nie zatrzyma, zdradzi cię nieraz. Biegnij przed siebie, kierunek trzymaj z wiatrem lub pod wiatr.
Piękny montaż. Z tego, co słyszałam, jaka cisza była na sali, to chyba wszyscy mają takie same odczucia. Pięknie było, prawda? Ogromne, ogromne podziękowania dla Was, dla całej grupy, która składa się z uczniów wszystkich klas, od czwartej do pierwszej, od pierwszej do czwartej. Okazuje się, że technicy, czyli zawodowcy, potrafią pięknie recytować, pięknie śpiewać, przepięknie wyglądać. Bardzo serdecznie dziękuję paniom profesorkom, które przygotowywały ten montaż. To, ten poziom akademii zawsze widać. Pani Małgosia Wysocka, bardzo serdecznie dziękuję.
Pani profesor Magdalena Karczewska. Pani profesor Dominika Jakubowska-Brzezicka. Ten piękny wystrój to zasługa klasy trzeciej T A. Dziewczyny, bardzo serdecznie dziękuję i wychowawcom. Meble stanowią własność pana Jankowskiego.